Witam Was w osiemnastym odcinku z cyklu Zeszło na pniu. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego stycznia, w związku z tym przeklikuję raport z dwudziestego drugiego stycznia, w którym znalazło się siedemnaście samochodów i aż sześć jest już nieaktualnych. To jest Celica G T I, Trabant P sześćdziesiąt, Audi osiemdziesiąt w Cabrio, Audi A osiem W dwanaście, Mercedes M L pięćset i Audi sto. Zapraszam do dalszej części odcinka, pokażę zdjęcia, opowiem o tych samochodach, które są jeszcze aktualne. Dzisiaj pamiętałem, żeby pozmieniać miniaturki. <clears throat> To jest raport, który, który dzisiaj przeklikuję. To są nowsze, ten jest dzisiejszy. Usiądę do niego zaraz po opublikowaniu tego odcinka, także na wieczór będzie kompletny, albo na noc bardziej. Także przejdźmy do raportu, którym się dzisiaj zajmuję. Pierwszy samochód <clears throat> to wspomniany już Audi sto. Aukcja się nie ładuje. Samochód był z dziewięćdziesiątego roku, był wystawiony za dziesięć osiemset i jest już nieaktualny. Miał przebieg dziewięćdziesiąt tysięcy, nieco ponad. Także <clears throat> tutaj jak najedziecie, to wyskakuje Wam informacja, deklarowany przebieg dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Niestety brak informacji o dokumentacji. Jeżeli ta informacja była, to po najechaniu na chmurkę ona się tam pokazuje. Na zdzisiu jest parę rzeczy, o których nie wiecie, ale to z czasem będę o tym opowiadać. Następna Honda Civic za dziesięć dwieście jest jeszcze aktualna, najprawdopodobniej z pierwszym lakierem, także no, aukcja się jeszcze ładuje. Później Lexus G S trzysta od trzeciego właściciela. Tutaj nie ma mowy o wypadkach, więc polecam dopytać. Samochód we względnie dobrej cenie i dalej jest aktualny. Następny samochód Mercedes W sto dwadzieścia trzy w wersji trzysta D, czyli w dieslu. Za dwadzieścia sześć tysięcy dalej aktualny. Następny samochód M sześć. M sześć i to w całkiem niezłej cenie, bo osiemdziesiąt dziewięć tysięcy to jest M sześć ze Stanów Zjednoczonych. Była lekko, lekko rozbita, ale tutaj jest w treści ogłoszenia wszystko jest napisane, możecie sobie teraz zapauzować, przeczytać, albo link do treści raportu jest w opisie filmu, więc możecie sobie sami wejść. Tutaj jest mowa o lekkich uszkodzeniach i naj, naj, najprawdopodobniej nie był po żadnym dzwonie. W każdym razie dalej jest aktualny. Potem w dalszej części odcinka będzie jeszcze sześćset pięćdziesiąt w podobnej cenie i też będzie aktualna. <clears throat> Tylko w bardzo dobrym stanie. Następny Chrysler trzydzieści pięć tysięcy. W osiemnastym roku przyjechał ze Szwajcarii, gdzie ponoć miał, ponoć miał jednego właściciela, czyli najprawdopodobniej jest to europejska wersja, chociaż tutaj pewności nie mam. pięć przecinek dwa litra, sto pięćdziesiąt koni, dalej aktualny. I tutaj dwa samochody, które są już nieaktualne.
We wczorajszym zeszło na pniu była W dwanaście za sto tysięcy złotych niecałe w zajebistym stanie i nie znalazła nabywcy przez tydzień. Tutaj mamy W dwanaście, która leży na glebie i, i ma od-, bardzo słaby opis, na pewno jest z nią do roboty, a serwis jest bardzo drogi, no ale cena, w cenie malucha, krótko mówiąc. I tutaj w komentarzu napisałem, żeby uwaga na scam, bo ta cena jest taka, że no w samych częściach podejrzewam, że jest, było dużo więcej pieniędzy, także uważajcie, jeśli coś jest w podejrzanie niskiej cenie, to uważajcie szczególnie na, na korespondencję, linki. W każdym, przepraszam, w każdym razie samochód jest już nieaktualny. Następny to W sto sześćdziesiąt trzy M L pięćset, czyli tak naprawdę pierwsza generacja, która z niskimi przebiegami jest już rzadkim bywalcem ogłoszeń. Tutaj był wystawiony za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. We wrześniu sprowadzony, mm, i to on był sprowadzony z Japonii. Nieaktualny. Potem Citroen C X, aktualny, i następny nieaktualny samochód to Audi osiemdziesiąt w Cabrio. U właściciela od czterech lat. Całkiem ładna sztuka, z tego co widać ktoś się postarał, <clears throat> także nie wisi. Potem Audi A osiem, tutaj tapicerka skórzana, czarna. Pokażę Wam tą czarną skórzaną tapicerkę, zresztą <laughs> już trochę widać. Yy, także no, co ci ludzie czasami mają w głowie, to ja nie do końca ogarniam. sześćset pięćdziesiąt, o której Wam mówiłem, tam na samej górze mieliście M sześć, która była za osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Tutaj macie oczko niżej, bo sześćset pięćdziesiąt za siedemdziesiąt sześć. Oba dalej wiszą, różnią się stanem, bo tutaj Japonia z wysoką oceną cztery B, także, także najprawdopodobniej igła. Potem W sto czterdzieści za dwadzieścia sześć tysięcy, to ogłoszenie z grupy, dalej się ładuje, także jest dostępne, myślę, że cena dobra. Następne ogłoszenie, Rekin E dwadzieścia osiem pięćset trzydzieści trzy, więc całkiem rzadki samochód, dalej jest aktualny. I następne dwa są nieaktualne. Toyota Celica z silnikiem dwa litry sto pięćdziesiąt sześć koni, tutaj jeszcze na niemieckich blachach, więc tutaj jest taka ikonka, że możliwe, że do opłat. Jak ja jak widzę, że samochód jest nie do końca wiadomo, czy jest opłacony, czy nie, to zaznaczam to, żeby później w obliczeniach można było takie samochody wykluczyć, aczkolwiek na ten moment nie ma takiej możliwości, raczej wprowadzimy to z czasem. Także samochód nieaktualny. I potem Trabant P sześćdziesiąt. Opisany był jako odrestaurowany, a blacharz kosztuje około dwudziestu tysięcy, dobry teraz i jeszcze na dodatek trudno go znaleźć, więc jeśli faktycznie był odrestaurowany, no to cena Taka, że już jest nieaktualny. I następne Audi S trzy. Ono się dalej ładuje, także jest aktualne. To by było na tyle. Zapraszam Was do kupowania kont premium, żeby być na bieżąco i widzieć te ogłoszenia, które dopiero zejdą, czyli tak naprawdę częściowo spore okazje. Zapraszam Was na giełdę. Giełda jest darmowa, można wystawiać. Ostatnio weszła fajna Renault pięć. Yy, pokażę Wam zresztą. <clears throat> Krótki odcinek, to nie może będę przedłużać. Dzisiaj weszło ładne Scorpio, prawdopodobnie wrzucę je do, do raportu. Wczoraj weszła ładna W dwieście trzy, tam w opisie jest, że doinwestowany polski salon i zawsze w rodzinie. Faktury, książka serwisowa, więc jeżeli na kompresorze, także na giełdę Was zapraszam. Giełda póki co jest darmowa, jeśli samochód jest ładny, to sam z własnej inicjatywy napiszę im na Facebooku, narobię Wam zasięgów. Także będzie mi miło, będzie mi miło, jak Wy mi też narobicie zasięgów, coś klikniecie jakąś, nie wiem, łapkę w górę, czy, czy subskrypcję, czy udostępnicie coś na swoich social mediach. Także jutro się nie widzimy, bo ja we wtorek nie napisałem raportu w zeszłym tygodniu, więc widzimy się w środę. Do zobaczenia, cześć!